Witam wszystkich. Dzisiaj do sprzedania mamy taką śliczną B M W serii trzy, oznaczenia trzysta dwadzieścia. To jest dwa tysiące dziewiętnasty rocznik, sto szesnaście tysięcy tylko przejechane, dwa litry diesel, sto dziewięćdziesiąt koni. Autko u nas bezwypadkowe, żaden element nie był malowany. Tak się prezentuje w środku, ma ledy, wirtuala, multikierownica, łopatki do zmiany biegów, automatyczne światła, e, ma podgrzewane fotele, CarPlaya bez, bezprzewodowy i różne, różne ciekawe rzeczy. Radary, aktywny tempomat, ma rolety tylnych szyb. Tak się prezentuje w środku, trzystrefowa klimatyzacja, podświetlenia ambienty, śliczne alufelgi, elektryczna klapa bagażnika, kamera cofania, roleta bagażnika. Do autka jest drugi komplet kół zimowych, nowych, na alufelgach. Cena za auto stanowi dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych do negocjacji na miejscu. Zapraszamy. Wrocławska dwadzieścia trzy, Suchy Dwór.